W dzisiejszym odcinku robimy Blind Deaf Mute Challenge, ale w domu strachów, proszę państwa. I robimy pranka na Postim, bo on nie wie, co będzie dzisiaj robił. Wydaje mi się, że będzie na nas zły.
Hmm.
A drużyna, która szybciej przejdzie Escape Room, wygrywa trzysta złotych. Żeby mnie zryć jeszcze bardziej, puszczam hard techno.
W środku jest ciemno, więc ogólnie uważacie. W środku idziecie cały czas.
Nic nie rozumiem. Ej, ja się czuję, jakbym na rave'a szedł. Dobra, idziemy, tak?
Pamiętajcie, że w pierwszym pomieszczeniu musicie znaleźć latarkę.
Dobra, słuchaj Hani. W sensie, kurde, no jak to?
Dobra, ej, byliśmy tu kiedyś, ale jest inaczej, nie było tego, poczekajcie. Wika, utrudniasz.
No dobra, sorry, nic nie widzę.
Tutaj są znaki jakieś. Dobra, tutaj są drzwi. Dziewczyny, róbcie coś. Ej, dobra, tu jest safe.
Latarkę szukaj! Latarka! Latarka!
Aaaa! Aaaa! O, o, nie ma... Nie mam jedną.
No nie trzymajmy się razem!
Co widzowie, przerwamy transmisję tego odcinka, żeby serdecznie wam podziękować za tak fajne zainteresowanie festiwalem ekipy i dodatkowo poinformować was, że mamy dwa dodatkowe koncerty.
Yeah! dwudziestego piątego maja widzimy się w Trójmieście w Ergo Arenie i gramy tam z trzema królami.
Tak jest, i Wrocław, Hala Stulecia, razem z Mortalciem.
dziewiątego czerwca i Posti.
Tak jest.
Dostępne są również bilety na meet and greety.
Ale żeby takie kupić, to musicie mieć bilety na koncerty. Link w opisie. Do zobaczenia.
Co będziemy robić?
To poczekam na kostkę i zrobimy odstęp taki. To jest niespodzianka.
Okej.
To jest, słuchajcie, niespodzianek dla Postiego.
A. Okej, rozumiem.
Ja dzisiaj wybrałam, że mam zamknięte oczy.
Uff.
Oliwier ma zamkniętą
Poczekaj.
A ja uszy?
buzię, a Posti ma zamknięte uszy, czyli będziesz w moich różowych słuchaweczkach. I będziemy robić zadanka takie łatwe na plantach, różne.
Ale to jest... Ja...
I musimy wygrać z drugą drużyną przede wszystkim.
Jasne, że będziemy drudzy.
Dzień dobry, ja przyszedłem.
Nie! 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 Nie, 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 ja nie biorę w tym udziału, ej!
Nie chcemy! Stary, I feel you!
Nie! Ja tu byłem już, ja nie chcę tu być. Ja ostatnio odpadłem bardzo szybko.
Czy twoje pytanie pewnie jest, czy można się jeszcze wycofać?
No?
Moje jest takie samo. Ogólnie, żeby cię pocieszyć? Dawid?
Ja nie chcę tam być, ja pamiętam te paralizatory.
Ja się zwalniam.
Stary, ej, to jest najgorsze, co mogłem sobie wyobrazić, jakby jadąc tu, nie? Żałuję, że tu przyjechałem, przysięgam.
O nie, tu jest mnożenie, Hania! Oblicz to!
Hania!
sześć razy sześć, trzydzieści sześć. trzydzieści sześć razy cztery.
sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć!
Co? czterysta?
Idź sobie!
czterysta, cztery, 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 cztery. Wpisz to po prostu przecież. Ryb!
Latarkę szukaj! Świeży! Latarka!
Latarka?
Latarka, latarka, latarka!
Nie ma mnie tu!
Idź sobie!
Jesteście największymi świniami na świecie, że mnie zaprosiliście na tego typu odcinek.
To świeży na to wpadł.
Żeby zadzwonić do mnie?
Tak.
To jest niepojęte. Ja się go zapytałem, co my robimy, bo nie wiem za bardzo, o co chodzi. To powiedział mi, że mamy kilka zadań do wykonania w parku. Dobra, zadzwonię zaraz, może ktoś przyjedzie za mnie to zrobić.
Już właśnie próbowaliśmy w ogóle, wiesz co, naprawdę wiele osób. Ja- Jakby jedynym, jedyną możliwością było nie napisanie, co to jest za odcinek.
Ja bym w życiu się nie zgodził na to. W życiu.
Dobra, masz ten kluczyk, poszedł sobie. Mam, mam latarkę! Otwieraj, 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 otwieraj! Tam ktoś jest, tam ktoś jest, tam ktoś jest! Patrzcie na mnie! Szybko, szybko! Uciekaj! Uciekaj! Szybko! Jest git, widzowie! Aaaa! Jest git, jest git! Bez, bez, bez dźwięku jest git! Jednak nie jest git! Dawaj, Haniu! Wika, a ty już się przestała opierdzielać, stoisz tylko nic nie robisz.
Co mam zrobić? Powiedz mi, co mam zrobić.
Ja nie wiem, co ty mówisz.
Mam iść?
A, <laughs> a ja bansuję sobie. Że ja mam iść pierwszy?
Idź!
Nie, dajmy Wikę, bo Wika się nie wystraszy i tak.
Idź pierwszy!
Dawaj, Wika!
Nie! Idź pierwszy!
Co?
Nie leć sobie ze mną w niefajne akcje!
Nie słyszę!
Idź!
No dobra.
Idź, idź, idź!
Przed wami są kraty. Jedna osoba wchodzi pod nie.
Mam iść pod kraty?
Tu są drzwi.
Dobra, idę pod kraty, idę pod kraty, ale musicie po mnie wrócić.
Tutaj trzeba poświęcić kogoś. Wikę zostawiamy?
Ej, w końcu się na coś przydałam w tym odcinku, dobra.
Dawaj, wchodzimy. O! O nie! Hania, Hania! Tam leży jakiś pan.
Wróćcie po swoją koleżankę.
Co? Trzymać drzwi?
Macie dziesięć sekund, żeby ją wydostać. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem.
Ale uderzyłam w głowę!
Trzymam drzwi, trzymam drzwi, trzymam drzwi! Wika!
Co?
Pakujemy cię do tego! Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Dobra, kto wchodzi do trumny? Wika, ostatnio jak nie weszłaś do trumny, to... Akurat to słyszałem, to słyszałem. Idziesz do trumny, tam będziesz miała za zadanie wcisnąć przycisk nam.
Nie, zna, nie, nie znajdę przycisku, nie pamiętam, nigdy nie byłam.
Nie wiem, co mówisz. A ona nie widzi, znaj, wymacasz przycisk.
Nie, nie znam, nie znam.
Wymacasz. Ja mam iść?
Ty.
Ale was tutaj zaatakuje coś zaraz.
Ale Hania, jesteśmy razem, jesteśmy razem.
Re kciuki w górę, zostawcie kciuk w górę.
Tak!
Patrz, tutaj jest piątka! A co to da, to co to, to, to daje to?
Świeży.
Wika, podtrzymaj!
Dobra.
<laughs> Musicie mnie przepchnąć!
Dobra, cicho siedź, Boże święty.
No jestem w trumnie, teraz chyba powinien wyjść. Też się boję wychodzić.
Kochani, Hania jest boss queen.
Ja pierdzielę. To jest jakiś sprzęt, dobra.
Co tutaj jest, tak?
Co się dzieje u nich? Ja muszę wrócić do nich przecież. Nie no, muszę się z tym zamienić. Ja pierdzielę, przecież to głupota, przecież, że mnie one tu wysłały, przecież ja nie wiem, co się tam dzieje u nich. Ja muszę wrócić do nich przecież. Ej, baby, bo ja was nie słyszę, ja nie wiem, co ja mam tu zrobić. Wciskam przycisk. Ja, proszę pana, proszę pana, ja, ja już stąd wychodzę. Ja już stąd wychodzę. Ja już stąd wychodzę, ja już stąd wychodzę. Już wszystko w porządku, wszystko w porządku. Wszystko, po, wszystko w porządku, dzięki. Dobra, dobra, idę do dziewczyn.
Nie możesz! Wracaj tam! Ania mi tu przekierowała, że świeży nie przyciska przycisku, więc my nic nie widzimy. Odejdź z tym! Odejdź! Odejdź.
Dobra, Wika! Wypchnijcie mi trumnę z powrotem, wyjdę do was i się zamienimy. Rave. Robię wam rave'a!
Nie rejwa, tylko zapal to światło!
Nie współpracują ze mną te dziewczyny.
Cicho siedź w tej trumnie i tyle. No, dziękuję.
Trumnę wypchnąć trzeba! Ej, dobra, da się tu przejść bez trumny. To było mega głupie, przecież ja nie wiem, co się dzieje.
Ale my też nie wiemy, my też nie wiemy.
Pięć. O co chodzi?
Hania też nie rozumie. A ty też w szczególności, bo nie słyszysz.
Pięć. Połóżmy Wikę na łóżku, niech sobie odpocznie.
Ale jak trafiłam w łeb, łysy. Poprosimy o podpowiedź!
Musicie znaleźć odpowiedni kod do sejfu.
Dobra, daj mi latarkę, ja...
Trzy cyfry.
Cicho! Poprosimy jeszcze raz o podpowiedź!
Przycisk.
Naprawdę ciężko się współpracuje z dziewczynami.
Reszta grupy szuka odpowiedniego kodu do sejfu.
Safe, safe, safe.
Pięć, pięć.
O, o, safe.
I safe jest w środku! Przecież mówiłem wam! Muszę wpisać kod w środku!
Gdzie? Idź.
Jaki kod? Nie będę słyszał!
Pięć, pięć.
Przecież mówiłem, że muszę wpisać safe, to one nie słyszały nic o to.
Nic nie rozumiemy, co do nas mówisz, bo gadasz nonsens.
No, za każdym razem mnie to przestraschiwuje. Działa! Otworzyłem!
Chodź, chodź, chodź.
Nie zmieszczę się tu, mam za dużą klatę. Dobra. Dziewczyny!
Uciekajcie! Uciekajcie! Ja pierdzielę!
Nie?
Ej, idziemy dalej! Dobra. Nie da się iść dalej! Ej, koło fortuny, tak jak u nas w domu Genzie. Wika, idź, idź tam w lewo. Idź tam w lewo i tam stań przy tym. Musisz nacisnąć taki przycisk nogą. No i, ten, i tam stań lewą nogą nadepnij na przycisk.
Najodważniejsza osoba sygnał elektryczny.
Lewą nogą. <laughs> Tak naprawdę Wika nic tam nie musi robić.
Udało wam się odgadnąć prawidłową konfigurację.
Mhm.
Co?
Klucz!
Klucz?
Klucz!
Że mam y, sięgnąć tam?
Tak!
Krwawi mi w ryj. A! To chyba nie to. A tu jest sofy!
Klucz jest podpięty do
Na wierzchu leży! Fajne serce.
To już chyba koniec. Ej, co mi daj to?
Udało się!
Ej, udało się, Boże! Jaka była tragedia z wami!
O jest, gdyby nie Hania, to po prostu bym nie wytrzymała tego.
Jesteś największym ćwokiem, jakiego stary nigdy więcej nie przyjdę na odcinek Genzie, jeżeli Pineska nie jest w domu Genzie.
To sobie... Przepraszamy cię, Fausti, ale nie mogliśmy ci powiedzieć, bo byś się nie zgodził.
No tak! Gdzie można swoje rzeczy zostawić?
Lecimy z drugą drużyną.
To już wchodzimy? Nie chcę tu być.
Czas na naprawdę dobry content, czyli trzech obsrańców.
Tak. Tak.
Tu jest jakiś safe, Julita!
Tą kulą nogi. Gdzie? Safe, Oliwier?
J razy Y.
Kostek ma to samo co ja, czyli wszystko ogarnia, ale nie ma osób, które mu pomogą.
A Julitka trzyma się tak jak ja.
I robi wszystko sam, a Julita?
Po prostu miś tuli y, Julitka.
A, to jest dobry z matmy. Ja, szach ja.
Ej, tu ktoś stoi!
Jak krzyczą!
Zostaw Julitę! Zostaw Julitę!
Patrz, jak przytuli Julitkę! Ej, super!
Dobra. Ała, mnie boli szyja!
Czemu cię boli szyja? Nie, nie zostawiajcie mnie.
Sześć razy sześć?
trzydzieści sześć, no.
Sześć razy sześć! Ej, nie mam pojęcia, co się dzieje, nie mam bodźców w ogóle.
Oliwier.
Nic nie rozumiem.
Co?
Otworzył!
Otworzył? Stary otworzył! O Boże, dzięki ci, Oliwier. Ma klucz.
Julita i Oliwier ma klucz!
Ma klucz, super!
Aaaa! Co? Ej! Nie strasz mnie, bo ja nic nie słyszę! Aaaa! Aaaa! Julita, spokojnie! Czemu ja mówię Julita, spokojnie, ja się boję! Aaaa! Otwieraj to! Stary, otwieraj to! No co ty robisz?
Zrobiliśmy to razem dzisiaj, każdy Genzie.
No przecież tu masz! Nienawidzę świeżego!
O.
Aaaa! Aaaa! Stary! Skoczyłeś mi na nogę!
A ja to zakrywam oczy, mimo że i tak nie widzę.
Co? Hmm. On mnie maca po głowie! Julita mnie pomacał po głowie! Oliwier nas stąd zabiera!
Patrz, prowadzi!
Co?
A ten z piłą, a, a Fausti nic nie słyszy o tej piły w ogóle.
O, ej, coś mnie maca! Ktoś jest za nami! Ej, uciekaj! No idźcie do przodu! Idź, idź, Julita, idź za Oliwierem, bo to z tyłu jest zagrożenie!
Udało im się przejść dalej, to zarobiście, naprawdę nie poddali się na pierwszym pokoju, to najważniejsze.
Nie wierzyłam, nie wierzyłam.
Pierwszy raz, pierwszy raz.
No, super.
Błyska się za mną! Nic nie słyszę! Ej, ktoś tu jest! Idź! Ej, za nami będą oni zaraz, rób coś, Oliwier! Ty jesteś mózgiem, ja jestem niczym. I want you, baby! You want me, my sugar boo! Coś się stało tobie?
Nie, nie!
Stało się? Nie? Okej.
Ja cię trzymam cały czas tak za rękę.
Czemu my tu jesteśmy tak długo?
Nie zostawiajcie!
Idźcie przed siebie w stronę światła U V.
Aaaa! Tu jest strasznie! Aaaa! Błyska się! Aaaa! Aaaa! Błyska się! Widziałem człowieka, przeszedł mi jak w horrorze przez korytarz!
Ej, czy ja mogę tamtych postraszyć też? Iść?
No, myślę, że tak.
Jedno z was wchodzi pod kraty.
Jakie kraty?
Nie, tam nie wejdę, stary! Naraz musimy kliknąć, tam się nie wchodzi, stary, bo cię zamknie! Co? Nie, ja nie będę tam wchodził! Stary, szach nie ja!
Szach ja!
Szach nie ja, przysięgam!
Oj.
I co teraz?
Musisz wejść pod kraty.
Prowadź mnie, stary! Co? Ja tam nie wejdę! No przysięgam ci, ale ja zaszachowałem!
Musisz wejść!
Ja tam nie wejdę!
Musisz wejść pod kraty!
Ty masz tam wejść? Ty jesteś silny, ja wiem! No więc idź!
Daję wam dwa minuty na podjęcie decyzji.
Nie! Pół
Co?
W tym czasie jedno z was
minuty! Pół minuty czas!
Nie, ja tam nie idę, stary!
będzie porwane.
Ja nie słyszę, no. Mam tam, muszę tam wejść?
Musisz iść ty! Musisz, musisz, no!
Ale to...
Trzymaj dwa przyciski jednocześnie.
Mogę wyjść stąd?
Dwa przyciski!
To trzymam.
I musicie się rozdzielić.
Nie, ty mnie zostawiłeś!
Zostawili Faustiego!
Oliwier! Nie! Światła! Nie! Nie!
Jezus, ej, to jest przerażające.
Nienawidzę cię, Oliwier!
Jak wleciał do tego pokoju!
Co? Klucz! Trzeba znaleźć klucz! Co to jest?
Patrz, jak ją wziął! O Jezu!
Czemu tu ktoś leży, stary? Nie chcę tu być!
Co on robi?
Nie wiem, co ty robisz, Julita!
Co on robi? Oliwier, co on robi?
Co on? On szuka klucza!
Szuka klucza.
Ale ja nie wiem, co się tu dzieje!
Ja też nie, ja nic nie widzę.
Ja i król, drugi król, trzeci król, diabły świat pada do stóp, kiedy wjeżdża mały wóz.
Cały świat pada do stóp, kiedy jedzie mały wóz.
Tu jest jakieś pięć napisane, patrz! Patrz, to prowadzi gdzieś!
Wiedzą.
A, bo oni nie wiedzą, że mają wejść do tej trumny.
Tak.
Pięć to dobra ocena w szkole.
Juda z numerem to przebojów lista. Ja robię karierę, a nie, że się ślizga. Nie jestem gangsterem, ale zdać jaki styl mam.
Tak, za chwilę i tak nie będzie do śmiechu, jak się dowiedzą, że jedna osoba do trumny.
Twoje studio Fear Factor. Nie. Co? Co?
Już nie mają imprez. Nie usłyszeliśmy komunikatu. Poprosimy jeszcze raz.
Dużej, stojącej trumny.
On prosi o coś Boga.
Sztukaj, szukta, sztukaj, sztuk... Boże, przepraszam. Przepraszam, to jest stres. Szukajcie dużej trumny leżącej. Ej, tak nadupca mu że ja słyszę.
Co? Ja? Ja tam nie wchodzę, stary. Ja już wszedłem w jedno miejsce. O, stary, on wyciągnął jakąś trumnę. Stary, szach, nie ja, nie, nie, nie ja, nie ja. Ja już wszedłem w jakieś miejsce, ja już nie wchodzę w żadne miejsca.
Oliwier, musisz.
Mm-mm.
Julita ja powinna wejść, bo ona i tak nic nie widzi.
A jak ja, ale ja nie, ja jak wejdę do trumny, to ja nie wyjdę już. Ja, bo ja nie widzę.
Ja nie, no przecież już byłem. Oliwier, przestań, bo ja wyjdę stąd zaraz, X-a walę. Jestem głupi i Julita jest głupia?
Tak.
Aaaa! Co jest? Się świeci! Ja tam nie... No. Oliwier!
Oliwier, ręka!
Ja to wypchnęli go do tej trumny zamknęli.
Oliwier, to ty?
Osoba w trumnie musi mieć latarkę.
Nie chcę tu być! Nie chcę tu być! Co?
Przesuńcie trumnę do drugiego pomieszczenia.
Aaaa! Nie, proszę nie! Oliwier, nie! Nie! Zaraz mi serce eksploduje!
Jak Julitkę całym ciałem chroni!
Nie, nie pomogę, bo nie umiem, bo...
Patrz, Jezus, jak ją wziął! Nie mogę z tego, jak on słodko bierze Julitkę i z nią ucieka! O Boże, jak się zaopiekował Julitą!
Naprawdę!
Co ja wam tu zrobię? Aaaa! Nie, no weźcie mnie stąd, ja nie chcę tu być! Ej, kliknąłem coś! Ja nie wiem, czy ja pomagam, ej!
Wszedłem tam do Faustiego, Fausti jest tak obsrany, wyciągnąłem telefon, żeby go nagrać z flashem, więc jakby mógł się domyślić, że to jestem ja, a był tak obsrany, że nawet nie zauważył.
Nie wiem, co mam zrobić! Nie znam kodu!
Krzyknij! Fausti!
Ej, nie wiem, co się dzieje!
Pięć kostek! Lewa... Pięć Piątek.
Mm-mm.
dwadzieścia pięć.
Mm-hmm.
Jezus.
Mm-hmm.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
Mm-hmm.
Pięć.
Mm-hmm.
Posti! Posti!
Mm-hmm.
Posti! Po... Pięć razy posti.
Mm-hmm.
To jest trudność tego zadania. Posti musi zobaczyć po prostu ten kod na rękach musi mu pokazać.
Tak. Nie wiem, on mi coś rysuje na ręce, on myśli, że ja wiem.
Mm.
Spięcie! Bo to od pięć, a to jakieś S wyczułam. Może spięcie, cholerka. Mam buta rozwiązanego zaraz.
O, to ty! Mogę tędy przejść, muszę wejść do środka. Ja tam mam kod wpisać? Okej, jaki?
Pięć! Pięć!
Pięć, pięć.
Pięć!
Otworzyłem, mam coś! Mam, mam klucz! Co? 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 Nie! Wisuj to! Julita! Idziemy! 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 A! A! Buta mi chce urwać! Buta Nike! A! Udało się! Buta Nike chciał mi zabrać! Jestem cały spocony, zaraz będę miał palpitację serca.
Tak. Ja też. Ja też. I jakby ja się cieszę, że jesteś tak...
Chcieli zabrać mi radość, nie wierzyli, oby chcieli tak samo.
Tak samo.
Co to? Aaaa!
Kochani, a w ramach tego, że było takie duże zainteresowanie festiwalem ekipy, który odbędzie się w Krakowie, mamy przygotowane dla was dwa dodatkowe koncerty, które odbędą się dwudziestego piątego maja w Gdańsku razem z Trzema Królami w Ergo Arenie, a dziewiątego czerwca we Wrocławiu Hala Stulecia razem z Mortalciem. Bilety są dostępne na Going, a wy macie link w opisie.
O, idziemy, idziemy chyba. Idź, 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 bo zaraz mnie ktoś w dupę kopnie! Zamknij to, niech tam nikt nie wraca tu! Zaklejcie to taśmą ekipy!
Silver!
Najodważniejsza osoba siada na krześle.
Co to jest?
Nie, ja nie, ja nie, ja nie, ja nie, teraz ja nie dam rady.
Ja nie chcę tu być.
Oliwier, musisz ty, musisz ty. Usiądź?
Przytrzymaj dwa przyciski
Usiądź?
Oliwier usiadł na krześle!
jednocześnie.
I go dupnie zaraz, go dupnie!
Reszta grupy ustawia się naprzeciwko panelu sterującego.
Co?
Zacznijcie od środkowego przycisku.
A trzeba klikać przyciski? Ten? Ała! Uderzyło mnie coś w jajko!
Do koloru
Co? Jeszcze co, dwa, dwa
Po, po dwa, po dwa.
jednocześnie.
przyciski?
Próbujcie różnych
Drugi przycisk?
Tak, dwa, dwa naraz, dwa naraz.
kombinacji.
Co?
Dwa naraz, dwa naraz.
A, kolory! Ratujcie Oliwiera! Ała! Czemu mnie kopnąłeś? No kliknąłem! Jeszcze raz!
Próbujcie do skutku.
Odwrotnie?
Dwa naraz.
Co ty tańczysz? Czerwone! O, wow!
Weźcie klucz i uciekajcie.
Plus.
Co?
Dziesięć, dziewięć, osiem.
Zrzuciliście kwiatka! Czekaj, trzeba odłożyć! Idź, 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 idź! Julita!
Dziś moi przyjaciele znajdują
Moje siedzenie! Która drużyna wygrała?
Nie no, czas wyjąć tyle wy.
No to dziękuję bardzo, wygraliśmy, widzimy się w następnym odcinku, do zobaczenia.